Dzisiejszy vlog z areny Węglin. Zaczynamy sobotę piłkarską od ważnego wydarzenia, jakim jest ślubowanie najmłodszych piłkarzy, którzy dopiero zaczynają swoją karierę i w B K S-ie, być może na boiskach Polski, czy Europy, czy świata. <clears throat> A potem już zmagania ligowców. Na dzisiaj wszyscy grają, większość na wyjeździe. W Lublinie grają trzy drużyny. Rocznik dwa tysiące osiem gra w wyjazdowe spotkanie z Widokiem na ulicy Diamentowej, ale w Lublinie. Rocznik dwa tysiące siedem <clears throat> zagra derbowe spotkanie z Motorem na Kresowej i rocznik dwa tysiące sześć zagra kolejny mecz w Centralnej Lidze Juniorów, tym razem z agencją, z Akademią Piłkarską Top pięćdziesiąt cztery Biała Podlaska. Będziemy się dzisiaj jakoś przemieszczać na te boiska i próbować relacjonować te wszystkie, te wszystkie spotkania, te wszystkie wydarzenia. A vloga zaczynamy.
My, młodzi piłkarze Budowlanego Klubu Sportowego w Lublinie, uroczyście ślubujemy być pilnymi i wzorowymi adeptami sztuki piłkarskiej. Nie słyszę. Bardzo dobrze. Być dobrymi kolegami, przestrzegać zasad fair play. Bardzo ładnie. Obiecujemy godnie reprezentować barwy naszego klubu oraz znać, szanować i wzbogacać jego dobre tradycje. Wspaniale. Swym zachowaniem i postawą na boisku sprawiać radość rodzicom i trenerom. Bardzo dziękuję. Stwierdzam, że oficjalnie po tym ślubowaniu wstąpiliście w poczet młodych piłkarzy B K S Lublin. Wielkie brawa dla naszych piłkarzy. I piłkarek oczywiście, bo również są wśród nich jedna gwiazdka piłkarska, dwie gwiazdki piłkarskie.
<clears throat> Za nami ślubowanie najmłodszych roczników. Teraz troszkę więcej o tym wydarzeniu, na jednym z najważniejszych w naszych, naszych działaniach naszego klubu opowie prezes pan Robert Grobysz.
Za nami coroczne uroczyste ślubowanie naszych najmłodszych adeptów piłkarskich. Dzisiaj na naszej pięknej, funkcjonalnej arenie Węglin w poczet członków B K S-u przyjęliśmy nowych piłkarzy. Oficjalnie blisko czterdziestu młodych piłkarzy wstąpiło właśnie w szranki B K S-u Lublin. To oni będą właśnie brać udział już regularnie jako piłkarze B K S-u po uroczystym ślubowaniu w zajęciach. Otrzymali pamiątkowe medale i dyplomy na pamiątkę tej uroczystości, która jest jedno z najważniejszych wydarzeń w naszym klubie.
A teraz ma przed, przed nami mini turniej, tak, młodych, najmłodszych piłkarzy.
Tak, jesteśmy już po części oficjalnej, a teraz mini turniej, wspólna zabawa z piłką pod kontrolą trenerów, który towarzyszy właśnie tym wydarzeniom, bo dzisiaj świętujemy Dni Węglina. Jest to impreza, która poprzedza tą część popołudniową, gdzie będzie tutaj festyn osiedlowy. Nasze <clears throat> uroczyste ślubowanie wpisuje się niejako w tą imprezę dzisiejszą.
A my będziemy jeździć po boiskach lubelskich, obserwując grę naszych starszych roczników.
No tak, dzisiaj bardzo bogaty w wydarzenia sportowe weekend w naszym klubie, oprócz ślubowania, które już za nami, czekają nas jeszcze wielkie emocje piłkarskie, szczególnie związane z meczem Centralnej Ligi Juniorów. Będziemy podejmować na Kresowej drużynę Akademii Piłkarskiej T O pięćdziesiąt cztery Biała Podlaska. Po tym meczu również na Kresowej zagra nasza drużyna U czternaście, Trampkarz Młodszy. W derbach Lublina zagramy z Motorem. Pozostałe drużyny grają na wyjeździe. Też będziemy czekać z niecierpliwością na wyniki spotkań naszych ligowców.
To dziękuję i do zobaczenia na boisku.
Dziękuję.
No i jesteśmy na Kresowej. Rozpoczął się mecz <clears throat> rocznika dwa tysiące sześć z topem pięćdziesiąt cztery Biała Podlaska. Na razie zero zero.
Pierwsza połowa.
Śledzimy mecz <clears throat> meczu trampkarzy w lidze, Centralnej Lidze Juniorów za nami. Duża przewaga B K S-u, ale niestety wynik zero zero. Niewykorzystanych kilka do-, dobrych, dogodnych sytuacji. No, czekamy teraz na drugą połowę. Końcówka meczu, rzut karny. No, niewiele brakowało, niestety. <clears throat> Niewykorzystane sytuacje i, i gra do końca topu. I niestety podzielimy się punktami z rywalami, mimo Jesteśmy po meczu z topem pięćdziesiąt cztery. Wynik chyba nie do końca satysfakcjonujący.
No nie, no bo w, w ostatniej minucie robimy y, wielbłąda, dajemy rzut karny przeciwnikowi i kończy się remisem, tak. Y, natomiast y, no, cały mecz y, przeważaliśmy.
A cały mecz?
Pierwsza połowa y, miażdżąca przewaga, przeciwnik praktycznie na naszej połowie y, nie funkcjonował, może ze dwa razy byli, natomiast y, byliśmy strasznie nieskuteczni.
No miażdżąca przewaga właściwie.
No i jak to w sporcie bywa, tak? To się często mści. W drugiej połowie też mieliśmy swoje sytuacje, natomiast
No ale bramka za to świetnie rozegrany rzut, rzut, rzut wolny.
no, to dziękuję bardzo, nie? To praca całego zespołu. Tylko szkoda, że no, nie utrzymaliśmy tego wyniku, tak? Ale to są młodzi chłopcy, popełniają błędy i głowa się gdzieś tam zagotowała. I tyle, no, będzie wyciągał wnioski, będzie to pamiętał. Szkoda go na pewno, bo bardzo przeżywa teraz pewnie, tak, ale zapamięta sobie do końca życia, tak, i pewnie będzie następnym <laughs> razem yy, tak, i, i podejmował inne decyzje.
Nie do, nie do przejścia.
No ale szkoda, bo ten mecz był w, do wygrania i, i mogliśmy yy, mieć komplet punktów, ale to jest sport, tak. I następny mecz w Kielcach, jedziemy do Korony.
Następny mecz z kim? Trudno, trudno.
Ciężki przeciwnik, no ale robimy swoje, no, no, no trudno, piłka młodzieżowa, tak. Nie taki świat widział dramaty. Dziękuję bardzo.
Gratuluję, dzięki.
Nie. Nie. Za, za dużo siły. Trwa rozgrzewka <clears throat> przed ostatnim już meczem w dniu dzisiejszym. Rocznik dwa tysiące siedem. Trampkarze grają z Motorem Lublin na Kresowej. Z ciekawością będziemy oglądać mecz derbowy. Zawsze ma on swoją specyfikę. Jak mecz?
No mecz jak, jak, jak każdy nasz nerwowy. Mamy, mamy zawodników, którzy są dobrzy technicznie, ale mają słabsze warunki, słabsze warunki fizyczne i to był bardzo wyrównany mecz.
Odejdź.
Wynik jest bardzo złudny, to cztery jeden to, to kręciło się wokół remisu. No niestety, znaczy niestety szczęście się uśmiechnęło dla nas, niestety dla Motoru, mówię gdzieś uderzenie z dystansu, co jest naszą mocną stroną. I na pewno się cieszymy, aczkolwiek e, były momenty takie słabsze trochę. Ja wymagam od chłopców, żeby lepiej operowali piłką, bardziej aktywniej byli, byli mobilniejsi. W tym meczu to nie zawsze funkcjonowało, ale mówię, tydzień temu zagraliśmy kapitalny mecz z Łukowem, nie zawsze tak będzie. To są młode organizmy, oni się uczą i na pewno wynik końcowy jest fajny, mówię, ale wiele pracy przed nami, żeby to wyglądało pozytywnie.
Gratuluję i dziękuję.
Dzięki.
E, rocznik dwa tysiące osiem grał mecz derbowy, wyjazdowy, ale derbowy z Widokiem Lublin. Wygrana po bardzo dramatycznym i emocjonującym spotkaniu cztery do trzech. <clears throat> Wyniki, wynik właściwie ważył się do końca. Bramki dla B K S-u zdobyli Aleksander Habros trzy oraz Jakub Stachaszewski. Trener rocznika dwa tysiące osiem Patryk Niezbecki i pierwsze refleksje po meczu z Widokiem derbowym.
Mhm. Tak, jesteśmy po meczu z Widokiem. E, graliśmy na boisku rywala. Mm, myślę, że bardzo emocjonujący mecz i dla, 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 dla drużyn, dla, dla kibiców.
Jak to z Widokiem?
E, pierwsza połowa bardzo poprawna, uważam, że dobra. E, próbowaliśmy grać piłkę na tyle, na ile boisko nam e, pozwalało. Kreowaliśmy sytuację, dosyć szybko zdobyliśmy bramkę. Mm, finalnie wynik, wynik do przerwy trzy dwa, natomiast z dużą optyczną przewagą naszą, w zasadzie dwiema sytuacjami rywala, które niestety kończyły się bramką.
Druga odsłona zdecydowanie więcej emocji, rywal wyrównał rywalizację do, do, do stanu trzy na trzy. I, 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 i tak jak wcześniej wspomniałem, dużo nerwowości, dużo emocji z jednej i z drugiej strony, natomiast finalnie wygrywamy cztery trzy w ostatniej akcji meczu, rozstrzygamy los tego spotkania, także no mamy nadzieję, że to zbuduje zespół, da kolejny pozytywny impuls do pracy dla chłopców.
Dobrze, dziękuję bardzo i gratuluję. Juniorzy, młodsi, rocznik dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć, grali wyjazdowe spotkanie z Orlętami Łuków. Pewna wygrana pięć do jednego. Bramki zdobyli Patryk Filozof dwie, Igor Pytka, Kamil Szabłowski i Alan Szeremeta.
jeden zero. Patryk Filozof.
Ej, moment. Moment. Teraz się trzy A, Kasia chciała na
Jest! Tak jest! Brawo! No, Cyran, Cyran, zaimponowałeś mi teraz.
Jednak ona gra z nami.
Jest szabelka. Skończ to. Tak jest, brawo!
Jest.
No, właśnie tak.
No, i skończ to, chłopaku. Brawo.
Jesteśmy po meczu z Orlętami Łuków. Wygraliśmy pięć jeden po ciężkim spotkaniu. W końcu po kilku takich kryzysowych spotkaniach zaczęliśmy grać w piłkę. No, pokazaliśmy, że jesteśmy liderem i jedziemy dalej. Dziękuję.
Witam, jesteśmy po pierwszym meczu rundy rewanżowej z Orlętami Łuków. Zwycięstwo pięć jeden, ale ciężki mecz w pierwszej połowie, nie graliśmy swojej piłki. Chyba jesteśmy troszeczkę masochistami, potrzebowaliśmy gonga, strzeliliśmy sobie sami bramkę, a w drugiej połowie już no, widać, że drużyna była zła na siebie i praktycznie graliśmy swoje. No, mogło być dużo więcej tych bramek. Cieszę się, że wszyscy zagrali, cieszę się, że naprawdę wszyscy ci, co weszli na boisko, pokazali jakość. No i chciałbym taką drużynę oglądać zawsze, tak jak to dzisiaj w drugiej połowie. No bijemy się dalej. Dzięki.
Emocje po mecz, po kolejce ligowej już trochę opadły, więc teraz będziemy mogli na spokojnie przedstawić strzelców bramek w meczach roczników dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem, na których BeKSa Vlog był. I w meczu dwa tysiące sześć rocznika w Centralnej Lidze Juniorów z topem pięćdziesiąt cztery Biała Podlaska zremisowanym bramkę strzelił Sebastian Cebula, a w meczu z Motorem cztery bramki strzelili Michał Walczyk dwie oraz Szymon Tylus i Aleks Gawlik. Rocznik dwa tysiące dziewięć, grający w tak zwanej grupie złotej, grał z Mosirem Lubartów. Pewna wygrana siedem, siedem do zera, a bramki zdobyli Adam Geneja dwie, Jan Puchacz trzy, Wojciech Stankiewicz jedną i Mikołaj Pikula jedną. Rocznik dwa tysiące dziesięć też grał w Lubartowie w grupie srebrnej. Pokonał po raz pierwszy, odniósł pierwsze zwycięstwo w tych rozgrywkach i od razu bardzo efektowne pokonał Orlika Lubartów w stosunku dwadzieścia pięć do zera. Więc prawdziwy festiwal strzelecki, ostre strzelanie. Z kronikarskiego obowiązku wymienimy strzelców, choć mam nadzieję, że, że nikogo nie pominę albo nie, nie dobrze się doliczyłem wszystkich bramek. Tak więc Oliver Poszak strzelił trzy bramki, Jan Piekutowski pięć, Paweł Krawczyk pięć, Walter Cichosz, y, Wiktor Cichosz, przepraszam, sześć bramek, Mateusz Sałasiński dwie, Szymon Gawlik trzy i Artur Antoni, przepraszam, Kosakowski jedną. Rocznik dwa tysiące dziewięć, tak zwani niebiescy, <coughs> grający w lubelskiej lidze, lubelskiej lidze, Uległ Górnikowi Łęczna na wyjazdowym spotkaniu trzy do jednego. Bramkę dla naszych barw zdobył Marcel Ostrowski. Roczniki dwa tysiące jedenaście dwa tysiące trzynaście rywalizowały w turniejach Lubelskiego Związku Piłki Nożnej. Były to bardzo udane występy. Większość meczów wygranych, kilka z nich bardzo okazale wygranych. W tych rozgrywkach wyniki są rzeczą drugoplanową, liczy się bardziej ten aspekt zabawowy, aspekt szkoleniowy, więc dlatego nie podajemy szczegółowych wyników. To jest zresztą Lubelski Związek Piłki Nożnej nie podaje tych wyników. Natomiast trenerzy są zadowoleni ze sposobów, w jakich grają nasi, nasi najmłodsi zawodnicy. Gra cieszy. Widać, że chłopcy ciężko pracują na treningach razem z trenerami. Życzymy dalszych udanych występów, dobrej zabawy na turniejach, dobrych, pozytywnych emocji. To tyle w tym wydaniu vloga, częściowo nagrywanym na żywo, częściowo nagrywanym już po, e, po tym, jak opadły emocje i kurz po meczach ligowych. E, e, troszkę chyba dzisiaj ten vlog będzie w innej formule. Niestety kłopoty sprzętowe, kłopoty z komputera spowodowały, że jest montaż robiony na troszkę innym sprzęcie, na troszkę innym programie. Zobaczymy, jak długo ten stan się utrzyma, natomiast dołożymy wszelkich starań, żeby vlog ukazywał się co tydzień. E, oczywiście dziękuję za przesłane relacje, za relacje umieszczane na profilach facebookowych drużyn, e, za zdjęcia, które tam są umieszczane. <clears throat> E, proszę też o informacje o meczach, o przesyłanie materiałów. Adres e-mailowy jest e, podany poniżej. Dziękuję trenerom za współpracę e, i, i, i liczę na dalszą owocną współpracę z trenerami. I już w najbliższy weekend kolejne mecze, kolejne emocje, więc zapraszamy, zapraszamy na boiska. Aktualne stany tabeli można zobaczyć na stronie B K S u Lublin. <clears throat> I do zobaczenia.